Kwarantanna w Chicago. Ostatnio piję kawę. Taką e, zmieloną. I teraz gumeczka. Pyk. I jak ta lala. No i teraz tylko muszę dosypać tej kawy. O. No i jeszcze woda. Woda mi jest potrzebna, oczywiście. Do tego. Czas na eksperymenty z kamerą. Poczekam na wodę i tak.
Just with my look behind me. Just with my, just with my look behind me.
Plan jest następujący, ponieważ moja lodówka jest jak u kawalera. Zobaczycie, jak bardzo ekscytujące są amerykańskie sklepy, jakie są ciekawe produkty, a może nawet zrobimy jakiś ten, jak to się nazywa, food challenge, że jem jedzenie, którego nie ma w Polsce. To jest w sumie taka zajebista wymówka, żeby zjeść słodycze. Tęskniłem za tobą, tak jak ty. Tararara. Nie bójcie się, bo, bo będę miał to na sobie. Ale nie wiem, czy jeszcze teraz, czy dopiero jak będę w sklepie. Może już teraz w sumie. Tęskniłem za tobą. No widzicie, jakie ciężkie jest to życie youtubera. W ogóle ten korytarz jest trochę, jest tak długi, że jak jest ciemno i tylko się te lampy świecą, to wygląda jak z horroru. Dobra, teraz będzie następne ujęcie, jak rzekomo wychodzę sobie.
Jestem na tym dworzu. Wczoraj nie byłem, bo padał śnieg w ogóle wczoraj. Czajcie to? Śnieg w kwietniu? W połowie kwietnia. No ale cóż, zapraszam do Stanów. Mamy tutaj bardzo ciekawe, ciekawe warunki pogodowe czasami. Ej, dobra, ja się boję w sumie, że mi, za, że mi zakoszą ten, ten telefon.
Behind me. I don't wanna grow just with myself. I don't wanna grow the things I
Sklep, do którego idę, jest dosłownie naprzeciwko. Tyle się możecie dowiedzieć, kawał Ameryki możecie zobaczyć, naprawdę. Aż wam zazdroszczę w sumie. Tego, że jesteście w Polsce. Ja, za, ja bardzo tęsknię za Polską. Wybitnie tęsknię za Polską. Wybitnie.
Look behind me. Just with my look behind me. Just with my
Eee, przez przypadek nacisnąłem w tej maszynce, że nie wziąłem żadnej siatki, a wziąłem. No i teraz się czuję winny. Czuję się z tym źle. Podjebałem ich na siedem groszy. Przepraszam, centów. Życie przestępcy jest bardzo stresujące, powiem wam. No, jestem już w domu. Pierwsze, co trzeba zrobić, to trzeba iść umyć ręce, prawda? No, to teraz idziemy umyć ręce. Już wystarczy e, jeden film, kiedy myję ręce w slow-mo, a potem śpiewam durne piosenki. Wystarczy. A to ja. No dobrze, moi kochani, więc e, czekaliście na to, naprawdę, ja wiem, ja widziałem te, te komentarze, byliście bardzo ciekawi, więc oto jestem, oto jestem ja razem z Food Challenge'em. Dzisiaj będziemy no porównywać te smaki, nie? Jak, jakie, jakie produkty są w Stanach i jak one smakują, żebyście wiedzieli, kompletnie nic tego nie będziecie mieli, ale zazdrościć można, nie? Więc yy, i mi to też dodaje trochę ego, bo wiecie, to z tym egem trochę tak e, zaniżone mam, ale dzięki takim filmom i takim programom jest wyższe. Więc zaczynamy od pierwszego produktu. Uwaga! Pierwszym produktem, który zrecenzjonujemy, będą winogrona.
No w Polsce takich nie macie, no. Dałbym tym winogronom tak, tak w skali od jednego do dziesięciu dałbym im uśmiech Pascala. Więc nieźle. Drugim produktem, który zrecenzuję dla was, będą pistacje. Uwaga, otwieram pistację. Oto ona. Bogini seksu. Nie no, w Polsce są jednak lepsze. W skali jeden do dziesięciu daję im oddaj fartucha. A tak całkiem serio, żeby nie było, że jestem tylko takim śmieszkiem, yy, to myślałem o tym. Myślałem o tym challenge'u, ale yy, no nie chcę jeść słodyczy. A to jest idealna wymówka, żeby zjeść te słodycze, więc... A słodycze są najciekawszą taką rzeczą do próbowania. No bo chyba chleba nie będę jadł, nie? Chociaż w sumie. Chleb challenge. To mordeczki, wyślijcie mi chleb z Polski tak, tak szybko, żeby doszedł na jutro. Wysyłka tylko trzysta złotych, taka szybka, więc grosze. E, a ja porównam chleb z Polski i chleb ze Stanów. Proszę. Proszę, content quality. Fajne włosy mam, nie mam za to fryzjera, bo wszystko zamknięte, bo wszystko zamknięte. Ćmy jak my, takie ćmy jak my. Tam jest takie ćmy jak my. Ja nie wiedziałem, co jest w tym tekście i myślałem, tak jedźmy jak my, tak... No, nie wiem. Niewyraźnie ta pani tam śpiewa trochę.